Moi drodzy, Motocyklowy Dzień Dziecka, trzydziestego pierwszego maja. Ruszamy na paradę. Przed chwilą była awaria, motocykl nie odpalił, ale dzięki tutaj Miedziakowi z grupy Freedom Riders maszyna odpaliła, także na razie nie wyłączamy. Niech ona sobie chodzi. No i ruszamy dzisiaj Dzień Dziecka. Jesteśmy dzisiaj dawcami, ale dzisiaj dawcami uśmiechu. Rozdajemy uśmiechy dzieciakom. Ruszamy. Zaczynamy się zjeżdżać. Pierwsze maszyny są. Tutaj klub God Guards, przedstawiciel. Nasze maszynki. Gremium, Freedom Riders. Ale jeszcze sporo czasu. O, Tośka. Dzieci są, bo Motocyklowy Dzień Dziecka. Ja sprzęta nie gaszę, bo boję się, że jeszcze prądu za mało. No i kolejne maszynki, kolejni uczestnicy. Pół godzinki mamy do rozpoczęcia, więc czekamy. I moi drodzy, służby już są. Tu policja, właśnie przyjechała straż pożarna, O S P Gnaszyn. Witamy chłopaków. No i zobaczymy, czy dzisiaj będą lać wodę. A nas już coraz więcej. Sprzętu się najeżdża. Czekamy, jeszcze trochę czasu jest i będziemy ruszać z paradą. Tu jeszcze powitania i będziemy ruszać. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą przybycie, że jest nas tutaj tylu i że dzisiaj możemy te uśmiechy rozdawać dzieciakom. Będziemy jechać w paradzie. Zaczynamy tutaj ulicą Legionów, Faradaya, Rondo, Plac Daszyńskiego, Aleje. Nie jedziemy szerokiem alejami, tylko jedziemy normalnie ulicą. Objeżdżamy za kościołem Jakuba plac Biegańskiego, wracamy z powrotem w ciąg alei i na końcu alei skręcamy w prawo w stronę Obi na Parkitce. Tam będziemy wjeżdżać na parking po stronie Shella. Tak, czyli nie objeżdżamy tam pod to główne wejście, tylko od strony Shella. Po tamtej części będzie już przygotowane miejsce parkingowe, scena i tam już się możemy rozgościć i czuć się jak u siebie.
Prowadzi nas policja, dwóch policjantów będzie jechało z nami na przodzie. Są też osoby w takich kamizelkach z napisem organizator. Jak będziecie ich widzieć w lusterkach, starajcie się ich przepuszczać. Oni będą jechali z przodu zaraz za policją, a i będą zostawiali, zostawali na skrzyżowaniach, tak żeby przyblokować ruch. Jak będą wracać do przodu, to pamiętajcie, żeby po lewej stronie zostawić im trochę miejsca, żeby mogli wszystkich, całą paradę wyprzedzić i wrócić na swoje miejsce, żeby od nowa mogli nam przyblokowywać skrzyżowania.
Sobie historii zasypionych dróg. Czy ktoś zapamięta mnie? Jeśli dzisiaj zniknę, odnajdę swój plaster ponad wiek. Proszę dowiedz się, czemu jest mi tutaj aż tak źle. Krzywdzisz mnie już mniej, nocą łatwiej mi to przyznać jest. Proszę dowiedz się, czemu jest mi tutaj aż tak źle. Krzywdzisz mnie już mniej do stracenia. Stanowimy jedność, nic do stracenia nas. Nic już tego nie zmieni, nic do stracenia nas. Wiem to na pewno. Nie mam nic, nie mam nic. O, do stracenia nie mam nic, nie mam nic. O, musimy przenosić góry i biec pod wiatr, tak by równe mury, co dzielą nas. Nie mam nic, nie mam nic. O, do stracenia.
Rozum ręce i chęć. Twoje miejsce na ziemi tłumaczy zaliczona matura na pięć. Są tacy, to nie żart, dla których jesteś wart mniej niż zero.
Mniej niż zero.
Mniej niż zero.
Mniej niż zero.
O, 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 o.
Pozdrowił wąherzy od lat, specjaliści od świętych i mas. Choć coś nie chciał mi tak znajdą sposób, na swą chatę położył mnie raz. Poczta wizytówkę, wskazówka cofa się mniej niż zero, mniej niż zero.
Czy nie wiem, ostatnia doba, jutro będę tam. Bez do widzenia, nie wiem czy będziesz tam. Nie ma znaczenia, wychodzę z więzienia, tylko noc. Płoną się furmanki, nocny jak Lendor Pen, testują obok światło, tło. Jak ja taki sam, niczym niebieski, który zawsze w zajmowy, nie wiem gdzie. Wierzę jest, czy nie wiem gdzie. Wierzę.
Zagrali przed Państwem Angelina, ksiądz Konrad, Wiktor Andryszczak, Zuzia, Kiniaki Wigrow, Szymon Łąc i Ania Baryła i Zuzia oraz Zuzia Mirek. O, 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 I mocniej chce się żyć. I mocniej.
Nie wiem, nie, wciąż jak mantra w uszach brzmi. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, gdzie są do kariery drzwi. Być aktorką czy modelką, to uroda, atut mój. Ekran daje sławę wielką, wybieg zaś szałowy strój. Oj, ja uwielbienie, szał, zazdrość innych pań, pana sławy wyróżnienie, dyplom wciąż na ścianie mam.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, co mam robić i kim być. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie. Można dolecieć aż do gwiazdy. Fantazja, fantazja, o fantazja jest do tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego.
I moi drodzy, tak wygląda ekipa Freedom Riders na robocie. Tutaj zwijanie dmuchańców. Także przy organizacji festynów możecie zapraszać i poganiać. Sprzątanie po imprezie.